Żyjesz z partnerem, partnerką, który ma dzieci z poprzedniego związku, tworzycie nową rodzinę, nowy związek, a jednak on, ona z, no nie z byle jakich i nie z niewiadomych powodów, bo z powodu dzieci, które ich łączą, nadal utrzymują zbyt według Ciebie zażyłe stosunki. Pod pozorem oczywiście tego, żeby dzieci czuły, że rodzice nawet po rozstaniu są w stanie się dogadać, często kończy się to przekroczeniem takich granic zdroworozsądkowych waszego związku w stosunku też do Twojej osoby, czyli na przykład przy odbieraniu dzieci on, ona wchodzi do byłego domu, gdzie mieszkał przez lata, pije tam kawę. Oczywiście wszystko dzieje się w intencji dobra dzieci, do niczego nie dochodzi, jednak mimo wszystko, czy takie sytuacje w momencie, kiedy ten partner, partnerka mają już Ciebie, nową osobę, nową miłość, nowego przyjaciela, powinny mieć miejsce? No nie. Tutaj jest naprawdę cienka, niewidzialna nić, taka niewidoczna pępowina, której bardzo często nasi ekspartnerzy nie odcinają od swoich byłych właśnie ze względu dla dzieci. Żyją takim przekonaniem, pudrują sobie rzeczywistość, że tak powinno się zachowywać właśnie dla dzieci. No nic bardziej mylnego. Tu potrzeba prawdy. Prawda, słuchajcie, porządkuje nasze życie. Prawda nas urealnia i prawda skłania do podjęcia decyzji. To troszeczkę tak, jak w kuchni czasem mamy takie naczynia. Tutaj uszczerbiony kubeczek, tu kubeczek bez uszka i trzymamy to w tych szafkach. Nie wiadomo po co, bo ani się z tego wygodnie nie pije, ani się, można się skaleczyć wręcz. Mimo wszystko nie wyrzucamy, no bo jest jakiś sentyment, bo nie wiem, kubek jest prezentem albo kubek bardzo lubimy i nie chcemy go wyrzucić. Trochę tak jest z tymi relacjami naszych ex, naszych partnerów z ich byłymi partnerami. No łączy ich to dziecko, łączyła ich kiedyś więź. Niestety ta relacja się skończyła. Im ich związek się zakończył, ale oni w dalszym ciągu ten kubeczek uszczerbiony, mimo że z niego nie piją, na tej półeczce chcą w tej kuchni mieć. No nie, nie tędy droga. Ja oczywiście rozumiem relacje rodziców po rozstaniu, że warto pokazywać dzieciakom, że te relacje są poprawne, ale wiem też, że często panowie, jak i również my panie, przekraczamy te granice. Bardzo często y, odwożąc dziecko do właśnie drugiego rodzica, y, wchodzimy do niego do domu, pijemy tam kawę, y, nie wiem, bawimy się z dziećmi w ich pokojach, chodzimy po tym domu. No nie. No jeżeli jest już nowy kubek w szafce, to pijemy z tego kubka, gdzie jest wygodniej pić, który ma ten kubek, który ma niewyszczerbiony ustnik, przy którym się nie skaleczymy. To są nasi nowi partnerzy. To są osoby, z two-, z którymi tworzymy relacje, z którymi tworzymy więź i rodzinę. I teraz tamtą pępowinę, tamte kubki należy wyrzucić. Natomiast y, oczywiście nie namawiam tu do zrywania kontaktów i nie zrozumcie mnie źle, ale znam sposoby na naprawdę takie umiejętne odcięcie się od ekspartnerów mm, i naprawdę przekucie tej uwagi na aktualnego partnera, który naprawdę cierpi, bardzo cierpi, cierpi czasem, mimo że o tym nie mówi, to czuje, y, się niekomfortowo w momencie, kiedy te kontakty z ekspartnerami, nawet pod względem dzieci, są zbyt zażyłe. E, wszystko Wam opowiem, co i jak. E, wchodźcie na patchworkowo wariatkowo kropka p l, umówcie konsultację indywidualną. E, chętnie z Wami porozmawiam, opowiecie mi, co się dzieje, a ja pokażę Wam bardzo proste narzędzia, jak małymi kroczkami partnera, partnerkę z tych poczynań wyprowadzić, bo pamiętajcie, jeżeli się uprzecie i będziecie mówić, wyrzućmy ten kubek, bo on jest uszczerbiony, to wasi partnerzy tego nie zrobią, bo oni cały czas będą z tym kubkiem zżyci. Trzeba tutaj prawdy, trzeba odsłonienia, trzeba stworzenia takich, e, takiego obszaru, że wasz partner sam postanowi wyrzucić ten kubek, sam postanowi uciąć pewne zachowania. Jak to zrobić, e, ja już wiem, a Wam chętnie powiem.